Dziewczyny moje kochane, piękna ta koszula jest oversize'owa, ja już sobie ją tak, dziewczyny, poukładam ładnie, bo się tutaj prezentowałam z innymi rzeczami. Jest to model uszyty z tencelowej bawełny, przepiękne, ogromniaste rękawy, to co my kochamy, z takimi kokardami. Kobietki, to są wymiary bardzo duże, to jest tylko dla kobiet, które lubią modele takie mocno batmanowe, duże, oversize. Ja jestem absolutnie, mam bzika na punkcie takich rzeczy, mimo że ja noszę rozmiar 38, kocham. To jest 200 w biuście, w talii oraz w biodrach. I to jest leciutki tencel. Podwójne linie troków, można sobie całkowicie zamknąć dekolt, jeżeli ktoś chce, albo zostawić sobie dosyć mocno rozpięty. On się całkowicie nie rozpina, ona ma dotąd ten dekolt. Wygląda przepięknie z paskami. Obłędne te rękawy. Oczywiście zdaję sobie z tego sprawę, że nie jest to model dla wszystkich osób, natomiast jest on u mnie bestsellerem. No ale to bardzo cieszę się, że Wam się podoba. X2766 puder to jest nowy kolor. X2766 puder. Cenka 119 zł. Dziewczyny, nowy kolor specjalnie dla Was, dziewczyny, biała. Przepiękna ta biała. Cudna jest. O, i można ją tak całkowicie zapiąć, bo ta stójeczka w ogóle się domknie tutaj, więc możecie sobie ją tak kompletnie w stylu boho nosić, ale ona z dekoltem wygląda obłędnie, więc ja ją jakby rekomenduję właśnie w ten sposób. Dziewczyny, dostępna jest biała. Uszyłam dla Was absolutnie bestsellerowe, przepiękne bordo. Bardzo Wam się podobała w bordzie i ja powtórzyłam ten kolor. Udało mi się, dziewczyny, go jeszcze dla Was wyprodukować. I oczywiście przepiękny kolor czekolada, ale to jest taka stalowa czekolada. To jest kolor absolutnie wyjątkowy, więc dziewczyny moje kochane, która z Was chętna, zapraszam Was bardzo serdecznie. To jest czekolada, ale ona jest w takim wydaniu stalowym, tak? To są te właśnie tkaniny, te właśnie kolory, które tak pięknie wychodzą. I moje drogie panie, beż, ale to też jest stalowy beż. Piękne kolory. Taka zupełnie niespotykana kolorystyka, ale Wy je zawsze wykupujecie w moment, bo są to kolory, które wyglądają bardzo szlachetnie na ciele. Także dziewczyny, zapraszam Was. Czekolada jest dla Was uszyta, było zapytań o czekoladę mnóstwo. Bordo, ostatnie sztuki, biała oczywiście i kobietki moje kochane beż. Zapraszam Was bardzo serdecznie.